Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szymon334, dziś ze mną jest mój kolega Kacper.
Siema.
I dzisiaj będziemy robili wywiad.
No.
To był Kacpra pomysł, będę pytał o różne rzeczy, będę zadawał pytania dla Kacpra różne.
Ej, a ja mogę później?
No dobra, będziemy się zmieniać, tak.
No. Ja sobie tutaj usiądę. Dobra, dawaj.
Dobra. No to moje pierwsze pytanie do ciebie.
No dawaj, dawaj.
Czy masz dziewczynę?
Tak. <laughs>
Dobra. To nie jest żadna tajemnica. Dobra, czy do której klasy będziesz chodził?
Trzeci.
Jakie będziesz miał przedmioty w szkole?
Angielski, niemiecki, informatykę, WF i polski.
Okej, i matematykę.
No, powiedziałam chyba.
Nie.
No, to matematyka.
Dobra, moje trzecie pytanie, czy tam czwarte, nie wiem.
No, trzeci.
Ile miesięcy ma rok?
Rok?
Tak, cały.
O, 12.
Okej.
Jest!
Ile rok ma dni?
Rok?
No, cały rok, ile ma dni?
100.
Nie.
Dobra, no nie wiem.
365 czy tam 4, nie wiem.
Co? Aż tyle?
No cały rok.
A no.
Policz sobie, miesiąc ma 4 tygodnie, 4 razy 7. No właśnie, ile jest 4 razy 7?
Poczekaj,
Ja będę chodził oczywiście do czwartej klasy.
ale to pytanie z matematyki? Takie?
No tak.
To jeszcze raz to powiedz.
Ile jest 4 razy 7? Policz sobie 7, dodać 7.
40.
No.
1.
Policz sobie.
Co?
28! 7 dodać 7 to 14, a 14 dodać 14, 10 dodać 10 to 20 i...
No wiem, chciałem tylko.
No dobra, nie wygłupiaj się, bo to będzie nudne.
Dobra, dobra.
Ile jest 1 razy 1? Jak tego nie odpowiesz, to się zeszczam. A możesz mówić też takie nieodpowiednie, takie głupie. Możesz mówić na przykład...
Poczekaj, 0.
<laughs>
Ej, to prawda, 0.
Nie. Jedna jedynka to 1.
Pamiętaj kole...
1 razy 1 równe.
A, bo myślałem, że powiesz 1 razy 0, bo jest takie powiedzenie, mama mi je powiedziała. Pamiętaj, cholero, nigdy nie dziel i nie mnóż przez 0.
No.
No nawet.
Nie da się podzielić. 1 podzielić przez 0 równa się 0. Tak nawet nie można.
No to dobra, to ja teraz ci chciałbym zadać.
No to dawaj, nagrywaj mnie.
No dobra, dobra. O, tak ci nagram.
Dobra.
No to na przykład, masz dziewczynę czy nie masz?
Nie.
Jakąś masz na oku przynajmniej?
Nie. Na razie nie.
No to powiedz mi, ile to jest 9 razy 4?
Ile?
9 razy 4.
Czekaj. 9 razy 4, tak? Czyli 4 dziewiątki, 18 dodać 18, 20. To jest 18, 20. 10 <clears throat> dodać 10 to już jest 20, 28.
<laughs> No nie. No odpowiesz czy nie?
36. Bo 10, no bo 9 i 9 to 18 i 9 i 9 to 18. 10 dodać 10.
9 razy 2, tak? A co jak 2 razy 9?
Dwie dziewiątki?
No.
18.
No właśnie. Więc dobrze. No to teraz. Ile razy, jak to...
Ej, spytaj mnie, ile będę miał przedmiotów w szkole.
Ile no?
<laughs> No nie wiem.
Spytaj. No powiedz.
Oczywiście będę miał te, co miałem w trzeciej klasie, co Kacper powiedział. I będę miał różne jakieś, będę miał jakąś technikę i różne takie
Pewnie jak to...
biologię i te inne rzeczy. Chemię.
Jak to się nazywa? Przyrodę.
No, przyrodę to już miałem.
A chemia jest fajna.
Przyroda, będę miał jakąś technikę, nie, technikę już mówiłem. Dobra, nie wiem, jakieś to są w trzeciej, w czwartej klasie. Dobra, dawaj, drugie, kolejne pytanie.
Ile razy wyskoczyłeś z huśtawki? Wiesz jak nie, że tak się bujesz i tak wyskakujesz.
Właściwie nie wiem. Gdzieś tyle, ile ja mam lat, no to z tego gdzieś 20 ileś albo 40 ileś razy, bo tak dużo dość. Mów coś może o piłce nożnej.
Ile masz... Ile razy kopnąłeś do bramki piłką w całym twoim życiu?
Co nie wiem. To dużo razy.
O, czy jest to niezłe? Ile masz domów?
Jeden.
A myślałam, że źle odpowiesz. No to co teraz robimy? No coś innego chciałbym.
To właściwie to tak nie.
Możemy sobie pograć w piłkę. Będziemy to sobie nagrywać.
No albo mam taki inny pomysł, że...
Ej, daj, ty sobie tak rób, co mi mówiłeś, że tak sobie odbijaj.
No dobra, to robię topki, ale licz.
Policzę ile razy.
Zacznę inaczej, nie że tak, tylko tak sobie rzucę.
1, 2, 3, 4. 4.
5 było.
Nie, 4.
No dobra. Raz, dwa.
3, 3.
Raz, dwa, trzy.
2, 3.
No! Ja nie mogę.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
<laughs> A zacznę o tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. <laughs> Dzień gorącego lata. 3, 3, 4. Uuu. Poczekaj, teraz ja sobie kopnę. Poczekaj, ja kopnę teraz sobie do ciebie.
<laughs>
Ej, no dobra.
Ale się wywaliłeś.
No to ty kop tak do mnie do bramki, ja będę bronił, okej?
Dobra, ja teraz obrócę.
Tylko podejdź bliżej.
No ja podchodzę.
Od tego słupka pokaż tutaj wszystkim, gdzie będzie bramka.